Dzień dobry, witam serdecznie na platformie wideo portalu Poznaj Fakty. Proszę Państwa, poprosił nas o pomoc jeden z naszych użytkowników, klientów. Pan należy do czwórki rodzeństwa, tylko jeden z Państwa, syn, został obdarowany przez rodziców domem z dużą działką. Niedawno zmarła mama. Ojciec żyje, ale przebywa w domu opieki społecznej. Natomiast kluczową kwestią jest tutaj to, że mama za życia no, w jakiś sposób wskazywała, dawała, dawała sygnały, że posiada jeszcze dużą kwotę pieniędzy na rachunku bankowym, no ale do końca dzieciom nie przekazała informacji, jakiego rodzaju jest to rachunek, w jakim banku, w jakiej instytucji jest on utrzymywany. Pan ma podejrzenia, że ten obdarowany brat mógł przejąć te środki, no i chciałby się dowiedzieć, czy może w jakiś sposób sprawdzić, gdzie są utrzymywane, czy były utrzymywane przez mamę konta i jakiej, jaka, jaka kwota oszczędności na nich się znajdowała. Proszę Państwa, oczywiście można dokonać takiego sprawdzenia i trzeba też powiedzieć, że jest to obecnie stosunkowo prosta i przyjazna procedura w przeciwieństwie do stanu prawnego jeszcze sprzed kilku lat, bo jednym wnioskiem złożonym w dowolnej placówce bankowej można tak naprawdę sprawdzić wszystkie konta danej osoby we wszystkich bankach czy skokach. Musimy tutaj oczywiście wykazać swój tytuł prawny, czyli, czyli czy to tytuł prawny do, do spadku po, po osobie, która była właścicielem tych, tych kont, czyli no byłoby to czy prawomocne postanowienie o, o nabyciu spadku sądowe, czy notarialne poświadczenie dziedziczenia. Tu nam oczywiście wejdą kwestie ewentualnej wspólności małżeńskiej, tego czy to było wspólne konto mamy z żyjącym jeszcze ojcem, czy odrębne konto matki wchodzące w skład jej majątku odrębnego. No ale niezależnie od tego, jeżeli ono w ten czy inny sposób weszło do masy spadkowej, to pan czy, czy pana rodzeństwo jako spadkobiercy będziecie mogli dowiedzieć się o takim koncie. Tak jak mówiłem jeszcze niedawno, ustalenie, czy nieżyjący członek rodziny posiadał rachunki bankowe i było o tyle skomplikowane, że tak naprawdę trzeba było oddzielnie występować do każdego z banków czy każdego ze skoków no, z wnioskiem o takie informacje, no to obecnie dzięki centralnej informacji o rachunkach bankowych prowadzonej przez Krajową Izbę Rozliczeniową możemy uzyskać kompleksową informację ze wszystkich banków i skoków jednocześnie.
Pamiętajmy jedynie, że, że, ta, że ta informacja będzie służyła wyłącznie do poszukiwania rachunków bankowych, także nie uzyskamy z niej informacji o jakichś innych instrumentach typu polisy inwestycyjne, ubezpieczeniowe, czy, czy rachunki maklerskie, czy jednostki funduszy inwestycyjnych. Co musimy zrobić, żeby taką informację uzyskać? No, musimy złożyć stosowny wniosek w oddziale dowolnego banku czy skoku. Nie musimy być jego klientem ani mieć z nim nic wcześniej wspólnego. Składamy ten wniosek oczywiście dołączając dokument poświadczający nasze, nasze prawo do dziedziczenia, czyli czy to postanowienie o stwierdzeniu nabyciu spadku, czy akt poświadczenia dziedziczenia. W dowolnym banku prosimy o wydanie zbiorczej informacji o rachunkach. Ta usługa jest oczywiście płatna w różnych bankach, to są różne kwoty, ale, ale to, to nie są wysokie, wysokie koszty, są pieniądze rzędu kilkudziesięciu złotych. No informacja teoretycznie powinna do nas trafić w ciągu kilku dni, w praktyce to może być bliżej tygodnia czy nawet kilku tygodni. No i uzyskamy w ten sposób informację o tym, gdzie były prowadzone rachunki na rzecz naszego spadkodawcy. Kiedy już wiemy, w którym banku czy w skoku nasz ojciec, w tym przypadku matka posiadała rachunek, no możemy przystąpić do dalszych czynności, czyli złożyć stosowny wniosek w oddziale, w którym, w którym ten rachunek był prowadzony. Aby mogło dojść do jakiejś wypłaty środków z tego rachunku, no to musi być dokonana dyspozycja ze strony wszystkich spadkobierców. Więc tu raczej brat nie mógł wypłacić takich środków, ale gdyby do tego w jakiś sposób doszło, na przykład po śmierci brat korzystał z jakiegoś upoważnienia, wykorzystując to, że, że bank nie był świadomy śmierci, śmierci mamy, no to pamiętajmy, że taka samowolna wypłata pieniędzy z konta zmarłego przez osobę do tego nieupoważnioną stanowi nieuprawniony zabór cudzego mienia, może grozić sankcjami, łącznie z sankcjami karnymi. I tak samo niedozwolone jest używanie karty po śmierci właściciela rachunku. Nawet jeżeli osoby krewne zmarłego mają stosowne pełnomocnictwa, to nie mają prawa wypłacać pieniędzy z konta, z konta zmarłego, ponieważ z chwilą śmierci właściciela rachunku wszelkie takie, takie pełnomocnictwa wygasają. No więc tutaj gdyby okazało się, że do czegoś takiego doszło, no to będzie miał pan zarówno roszczenie do brata o, o zwrot odpowiadającej pańskiemu udziałowi w spadku tej części środków, no ale i też z perspektywy prawa karnego bratu będzie groziło ewentualne postępowanie w sprawie, w sprawie przywłaszczenia takich środków.
Skąd będziemy wiedzieć, czy zostały wypłacone środki? Zgodnie z obowiązującym orzecznictwem sądowym osoby dziedziczące spadek mogą zażądać od banku ujawnienia historii rachunku po zmarłym członku rodziny i prawo to przysługuje każdemu spadkobiercy z osobna. Także każdy z Państwa może oddzielnie z takim, z takim wnioskiem, yy, wnioskiem wystąpić do, yy, do banku. Czyli jeśli już pozyskamy informację o tym, jakie rachunki posiadała mama, możemy zwrócić się do banku prowadzącego ten rachunek o wydanie po prostu archiwalnego wyciągu, wyciągu z konta. To też oczywiście wiąże się z jakąś opłatą, ale stosunkowo niewielką, no zwłaszcza w kontekście tego, no czego możemy się, czego możemy się z tego dowiedzieć, jakie to może mieć pozytywne konsekwencje dla państwa w tym, w tym przypadku. Także podsumowując, jak najbardziej instrumentarium takie istnieje, ono jest, jest dostępne i stosunkowo łatwe do, do zrealizowania, natomiast podstawą tutaj będzie posiadanie i, no i udokumentowanie swojego, swoich uprawnień do spadku w postaci no, czy to sądowego postanowienia o nabyciu spadku, czy ewentualnie jeżeli, jeżeli dochodziło do czynności u notariusza, no to, no to poświadczenia dziedziczenia sporządzonego u notariusza. Bardzo dziękuję za uwagę, życzę powodzenia i do usłyszenia.